Systim Produkty. W zakładce Sprzedaż i zakup Produkty mamy możliwość dodawania nowych produktów, wyszukiwanie już istniejących produktów poprzez filtrowanie oraz możliwość edycji wprowadzonych już produktów. Istnieje również podejrzenie wszystkich produktów znajdujących się na magazynie. Wyszukiwarka produktów znajduje się w górnej części okna. Możemy tutaj wyszukać produkty z określonego magazynu przez wybór widoczne bądź ukryte, rodzaj, czy jest to produkt, usługa, towar bądź materiał, walutę bądź grupę. Poniżej widzimy jeszcze kategorie naszych produktów z możliwością edycji. Klikając w edycję przeniesiemy się do zakładki Opcje, kategorie. Możemy edytować obecną kategorię lub dodać całkiem nową kategorię bądź utworzyć nową podkategorię. Klikając na drzewku w kategorię Dodaj kategorię, możemy zaznaczyć, żeby kategoria była niewidoczna w sklepie, zmienić kategorię bądź usunąć. Cofnijmy się do zakładki Produkty, klikamy Dodaj produkt i uzupełniamy pola. Nazwę produktu, wybieramy rodzaj, czy jest to produkt, usługa, towar bądź materiał. Uzupełniamy kod produktu, kod kreskowy, producent, uzupełniamy stan minimalny i maksymalny. Jeśli ilość produktów przekroczy któryś stan, dostaniemy maila z informacją o przekroczeniu stanów magazynowych, tak żebyśmy pamiętali o konieczności ich uzupełnienia. Dodatkowo można ustalić, czy dany produkt ma mieć opakowanie zwrotne. Uzupełniamy kategorię. Możemy ukryć produkt na magazynie, nie będzie on widoczny w sklepie. Opcjonalnie dodajemy opis i uzupełniamy kwoty, domyślną cenę zakupu, cenę netto sprzedaży i klikając cena brutto sprzedaży automatycznie się uzupełni. Przejdźmy jeszcze do zakładek grupy cenowe. W tej zakładce możemy ustalić rodzaj ceny danego produktu dla wybranych kontrahentów lub walut. Możemy również zaznaczyć nie naliczaj rabatów od ceny tego produktu. W kolejnej zakładce parametry dodatkowe możemy dodać dodatkowe dowolne parametry do produktu, na przykład wagę. Wystarczy kliknąć tutaj i system automatycznie nas przeniesie do modułu ustawień, gdzie będziemy mogli je dodać. Następna zakładka to zdjęcia i załączniki. Tutaj możemy opcjonalnie dodać zdjęcia produktu oraz dowolne załączniki. Ostatnia zakładka to Allegro. Dostęp do tej zakładki będziemy mieli w momencie wykupienia dostępu do modułu Allegro Pro. Klikamy Dodaj. Nasz produkt został dodany do listy produktów, gdzie widzimy informacje o głównych jego parametrach. Po kliknięciu w obrazek obok produktu będziemy mogli podejrzeć wszystkie najważniejsze informacje. Jeśli klient dostał login i hasło do konta klienta, sam może utworzyć zamówienie. Dodaję dane produkty do zamówienia.
Klikamy koszyk. Zamówienie dodane w koszyku będzie możliwe do zrealizowania. Klikając zamów możemy zmienić ilość lub wyczyścić koszyk. Dodatkowo w górnej części listy znajdują się filtry, które umożliwiają zawężenie kryteriów wyszukiwania danego produktu. Wspomnijmy o opcji Wyszukiwanie inteligentne. Pozwala ono na wyszukiwanie po wszystkich polach, czyli możemy wpisać kilka wyrazów, kodów produktów, a program znajdzie wszystkie produkty, które zawierają wszystkie z tych wyrazów. Natomiast po wybraniu opcji Wyszukiwanie dokładne, program będzie szukał produktów o dokładnie takiej nazwie, jaka zostanie wpisana w okienku Wyszukiwanie. Przejdźmy jeszcze do zakładek. W zakładce Produkty mamy jeszcze do wyboru Przelicz ceny produktów. Pozwala na automatyczne przeliczenie cen wszystkich towarów, przy czym każde z nich jest opcjonalne. W pierwszej kolejności pozwala na przeliczenie automatyczne wszystkich cen produktów na podstawie średniej ceny zakupu produktów obecnie dostępnych w magazynie. Wybieramy przeliczenie cen produktów według narzutu bądź marży. Następnie umożliwia przeliczenie ceny w pozostałych grupach cenowych według wskazanych narzutów. Ostatnią opcją pozwala na końcu przeliczyć ceny z innej waluty według kursu z danego dnia. Po uzupełnieniu klikamy Zaktualizuj. Przejdźmy do kolejnej zakładki Planowanie dostaw. Tutaj możemy planować nasze kolejne dostawy na podstawie tego samego okresu rok temu bądź ostatniego okresu. Kolejną zakładką są raporty. Możemy utworzyć raporty z produktów. Kolejną zakładką jest Pobierz zestawienie. Możemy posortować produkty po I D lub nazwie i klikamy Pobierz zestawienie. Klikając Pobierz zestawienie widzimy, jak ułożone są kolumny. Możemy je nadpisać i w zakładce Aktualizacja z Excel zaciągnąć plik z produktami. Jeśli dodajemy nowy produkt, warto pamiętać, że dodając numer I D spowoduje zaktualizowanie produktu, natomiast pozostawienie pola I D pustego spowoduje dodanie nowego produktu.